Ninja.
Nie potrzeba więcej, gdy manetką kręcę. Nie potrzeba więcej, gdy bez przerwy jeżdżę. Wsiadam na motor i czuję to samo, co czułem wtedy, kiedy się to wszystko zaczynało. Lecimy podjazdy, te mniejsze i większe. Odpalasz krosa i wszystko jest piękne. Najlepsze lekarstwo na wszystkie problemy. Nas nie lubią ludzie i dobrze to wiemy. Wózki, Yamahy, Hondy, K T M, Gaz, Gazy, Suzuki, K W i T M. To wielka rodzina, to jeden jest cel. Latać mógłbym codziennie przez cały dzień. Nieważny jest sprzęt, my chcemy się ścigać. Klasa amator czy najwyższa liga, mamy to we krwi, od razu widać. Odpala motor, problem to znika. Jednemu w głowie jest Mercedes-Benz, mi wystarczy mój E X C F. Kiedyś Chińczykiem i się ze mnie śmiali, teraz na hopie i świat jest za mały. Jednemu w głowie jest Mercedes-Benz, mi wystarczy mój E X C F. Kiedyś Chińczykiem i się ze mnie śmiali, teraz na hopie i świat jest za mały. Nieważne czym jeździsz, liczy się pasja. To jest coś więcej niż tylko zajawka. To są te chwile, te piękne wspomnienia. Myśl co chcesz, nie próbuj mnie zmieniać. Latamy po torach, latamy po lasach. Nawet nam nie żal, gdy znika ta kasa. Nawet nam nie żal, bo po to żyjemy. Bez motocrossu to nie ma niedzieli. Jeszcze niedawno kończyłem ostatni, teraz zaczynam o te miejsca walczyć, bo największą siłę tu mają marzenia. Olej te hejty, bo są bez znaczenia. Nie zawsze jest łatwo, wszyscy to wiemy. Czasem z maszyną bywają problemy, to nie koniec świata. Kupisz następną, to nie taka miłość, że trzeba mieć jedną. Ktoś kocha Yamahę, drugi K T M-a, potem na odwrót, bo trzeba coś zmieniać. Pytają co wolę, motocross, enduro, latać po torze, te skoki ku chmurom, latać po lesie, podjazdy i trasy, nieważny jest teren, krosy i kłady, choć wybieram motor, razem polatamy. Jak kochasz to samo, to już jesteś z nami. Jednemu w głowie jest Mercedes-Benz, mi wystarczy mój E X C F. Kiedyś Chińczykiem i się ze mnie śmiali, teraz na hopie i świat jest za mały. Jednemu w głowie jest Mercedes-Benz i wystarczy mój E X C F. Kiedyś Chińczykiem i się ze mnie śmiali, teraz na hopie i świat jest za mały. Jak byłem dzieciakiem, słyszałem o krosach, o takich maszynach to śniłem po nocach. Tata mnie zabrał oglądać zawody, to można uznać za początek drogi. Zapis do klubu dał mi tak wiele, wybór był jeden, M T R Osielec. W końcu był sprzęt, potem następny Honda i Kawa i każdy był piękny. Najpierw motocross, potem cross country. Bez głosu silnika to ja byłbym martwy. Kocham tych wszystkich, co dają mi siłę. Kocham rodziców, kocham dziewczynę. Oni są ze mną, gdy jadę się ścigać. Oni są ze mną, to dobrze widać. To rodzinny sport, wciąż to powtarzam. Mam tu przyjaciół, z którymi latam. Lecimy na kole i krzywo się patrzą. Wewnętrzne rany to leczymy jazdą. Musi być głośno, musi być szybko. Motory widzę, gdy pomyślę przyszłość. W moich żyłach nie płynie już krew, tam jest benzyna P B dziewięć pięć. Adrenalina dla mnie jak tlen. My mamy tłoki na miejscu serc.
Moim rapem raz kolejny dziś o lepsze jutro walczę, a na celowniku karabinu rymów dopalacze. To syf, to trucizna, wstyd brać, zobacz prawdę, mówisz, że problemu brak, a co tydzień schodzi pacjent. Ta chemia, co zmienia młodego człowieka w zombie, potem czeka na ciebie czarny karawan kombi lub życiowa zawiecha, uciekaj ziomku młody. Nie ma znaczenia legalne, gdy szkodliwe to hobby. Ciało chce kondycji, mózg pragnie wiedzy, życie da ci lekcję, jeśli w mój rap nie uwierzysz. Mefedron to nawóz, a nie pył magiczny, okaleczasz umysł przy użyciu tępej brzytwy. Życia dar dostałeś, ciesz się i doświadczaj, unikaj trucizny, wspieraj swego brata. Gdy cię kusi szatan, módl się do anioła, on wszelkie słabości pomoże tu pokonać. Dziś bądź mocny i pokonaj z nami dopalacze. Dziś bądź mądry, nie ucz ludzi na swoim przykładzie. Dziś bądź zdrowy i pozostań czysty w tym temacie. Dziś bądź dobry, sam dla siebie nie bądź nigdy katem. Dziś bądź mocny i pokonaj z nami dopalacze. Dziś bądź mądry, nie ucz ludzi na swoim przykładzie. Dziś bądź zdrowy i pozostań czysty w tym temacie. Dziś bądź dobry, sam dla siebie nie bądź nigdy katem. Pod
Co latać na próchach można inaczej. Nie bierz tego nigdy, nie rezygnuj z marzeń. Nie słuchaj, gdy mówią, że to nie uzależnia. Chcesz stracić wszystko, zastanów się, przestań. Dopalacze robią syf w głowach młodych ludzi. Można potem pójść spać, już się nie obudzić. Chciałbyś latać, przecież to jest w tym wieku logiczne. Wybierz sport, pasję, masz wybór, omiń system. Sprzedawanie narkotyków to jest handel śmiercią. Można kupić w zwykłym sklepie polityku, zmień to. Wiek szaleństwa, wiek głupoty, pajęczyna czeka. Dopalacze mogą wydobyć szatana człowieka. Po co to robisz, masz przed sobą całe życie. Nie masz co robić, spróbuj poczuć magię, ćwiczę zdrowie, kondycja, codzienne spełnianie marzeń. Tak musi być, nie może być inaczej.
Dziś bądź mocny i pokonaj z nami dopalacze. Dziś bądź mądry, nie ucz ludzi na swoim przykładzie. Dziś bądź zdrowy i pozostań czysty w tym temacie. Dziś bądź dobry, sam dla siebie nie bądź nigdy katem. Dziś bądź mocny i pokonaj z nami dopalacze. Dziś bądź mądry, nie ucz ludzi na swoim przykładzie. Dziś bądź zdrowy i pozostań czysty w tym temacie. Dziś bądź dobry, sam dla siebie nie bądź nigdy katem.
Dziś dostaję znowu szansę, by rozwijać swoją pasję. Nie chcę dopalaczy, bo mam tutaj swoją grację. Czemu każę swojej głowie robić sobie jazdę? Lepiej iść na trening, bierz życie na poważnie. Czemu siebie niszczysz tym piekielnym syfem? Co to tobie daje? Na pewno nie kondychę. Zabiera ci znajomych, bliskich, rodzinę. Dragów się unika, a nie przeciwnika. Ten rap to jest broń, co pozwala przeżyć. Wyciąga cię z opresji, kiedy nic już ci nie leży. Nie jeden tak miał, był na skraju życia i nagle do walki popchnęła go muzyka. Mówisz nie dam rady? Wierz mi, nieprawda. Z tobą jestem ja i cała nasza banda. Naćpaj się sportem i poczuj smak zwycięstwa. Dla mnie już wygrałeś, jak sport pokochałeś.
Dziś bądź mocny i pokonaj z nami dopalacze. Dziś bądź mądry, nie ucz ludzi na swoim przykładzie. Dziś bądź zdrowy i pozostań czysty w tym temacie. Dziś bądź dobry, sam dla siebie nie bądź nigdy katem. Dziś bądź mocny i pokonaj z nami dopalacze. Dziś bądź mądry, nie ucz ludzi na swoim przykładzie. Dziś bądź zdrowy i pozostań czysty w tym temacie. Dziś bądź dobry, sam dla siebie nie bądź nigdy katem.